Skopuj punkty legalnie zapraszam.
Siemanko, z tej strony Byk Mateo, najgrubsza ryba na Twitchu wśród streamerów PokeXGames. W dzisiejszym materiale chciałbym omówić najnowszą aktualizację w naszej grze. Aktualizacja skupia się głównie na zmianach w profesjach, tak by przygotować nas do rangi S plus, która ma wyjść w kolejnym update'cie. Przejdźmy w takim razie do omówienia. Pierwszą zmianą, jaką otrzymaliśmy od twórców, to zmiana Trade Center. Jest to połączenie kilku lokacji w jedną. Mapkę macie właśnie na ekranie. Pojawia się również w grze, gdy wejdziecie do nowego T C. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, co sądzicie o tej zmianie. Według mnie to jest kwestia przyzwyczajenia, a sam efekt tutaj końcowy jest naprawdę fajny. Także tak to wygląda. Kolejną zmianą, jaką otrzymaliśmy, to safari w Muzeum Pewter. Na tym safari możecie złapać poki z kamieliny. Wejściówka kosztuje pięćdziesiąt k, w cenie otrzymujemy sto old bali. Bale krawci inżynier, można również kupić u N P C jeden k bali za pięćset k. Co do safari, to nie ma ograniczeń czasowych, wchodzimy i łapiemy poczki, dopóki starczy nam bali. Gdy zginiemy, nie tracimy levela ani blessów. Dodatkowo można wymienić Pokemony z kamieliny na premierki za pięć K K. A przed wejściem jest task na pokonanie pięćset oraz trzysta skamielin, warto go wziąć na początku. Jest również N P C na safari, którego macie na ekranie. Daje on misję na złapanie wszystkich poków i zalicza nam catch do Aerodactyla. Tak to wygląda. Kolejną nowością to są profki. Zaczniemy oczywiście od A D V. Robi coś a la dungeony, po wykonaniu Chain Quest robi coś a la dungeony, z których możemy wydobyć fosile, które wymieniamy na gold bary za sześć sztuk tych fosili lub map boxy za trzydzieści sztuk. Map box daje nam losową mapkę jak Golden Chest, czyli po prostu mapka, kolejny dungeon, tak? Zasoby. Kolejny właśnie tutaj news to są zasoby. Częściej respią się na mapie, minigierki pojawiają się losowo, to jest taka nowość w gierce. Zobaczcie właśnie na ekranie, mamy coś takiego a la minigierkę. Po wykonaniu dostajemy ilość zasobów razy trzy, zwiększono zdobywanie zasobów na wszystkich poziomach o trzydzieści procent, żeby, żebyśmy mogli po prostu wbić jak najszybciej ten poziom. Dodatkowo został zmieniony fishing na stałe, wprowadzili minigierkę w momencie, gdy łowimy. Macie również to na ekranie. Jestem ciekaw, co sądzicie o tej zmianie, także napiszcie śmiało w komentarzu. Zwiększono oczywiście exp za craft, skrócono craft itemów, no i taki newsik dla graczy, którzy chcą wykonać Chosena. Zmieniono ilość itemów do Chosena. Jest teraz y, trochę mniej tych przedmiotów, które trzeba zdobyć. Kolejną zmianą, do której tutaj przejdziemy, to jest y, stylista. Nasz tutaj, tu, a tutaj stylista jest, mamy. Stylista aktualnie ma, y, to nie to oczywiście, zaraz wam znajdę, to było to. Tak, to było to. Yy, także stylista dostał stolik z nowym craftem, może tworzyć addony z Diamond Shopu, to jest taka nowość, którą yy, otrzymaliśmy w tym patchu. Co tutaj jeszcze możemy powiedzieć? Super zasoby, czyli w sumie największy hit tego patcha, to według mnie. Super zasoby nie mają żadnego timera, są losowo generowane na mapie Kanto, można trzy razy zebrać zasób. Od osiemdziesiątego poziomu profesji gracze będą otrzymywać zasób, ad-, zasoby adekwatne do Outlandu Ore, czyli ja mając sto skilla zamiast, krz-, na krz-, mimo że to są krzaki czy kamienie z Kanto, będę otrzymywał już te z Ore, czyli te lepsze skałki. W momencie, gdy duży surowiec pojawi się na mapie, otrzymujemy komunikat na ekranie wraz z lokacją. No i oczywiście bardzo ważna rzecz, duże surowce zaznaczone są na mapie Pokebalem, także jeżeli pojawi się taki mm, skałka, drzewo czy chociażby krzak, no to pojawi się Wam na ekranie yy, po pierwsze mm, jakby, jakby to powiedzieć, taki alercik, no i oczywiście ten pokeball w lokacji, w którym, do której musicie podlecieć i to zebrać. No i ostatnia nowość, jaką w sumie tutaj mamy, ostatnia nowość tej aktualizacji, to są boosty. I także ostatni punkt. Profession boosty możemy sobie zakupić. Jest to mm, za cztery diamenty, z tego co pamiętam, cztery diamenty kosztuje taki Profession Boost. Zwiększa nam ilość zdobywanych, wydobywanych przedmi-, przedmiotów na craftingu. Także to jest taka fajna nowość, żeby szybciej przyskilować. No i drugi zestaw, drugi, druga nowość kosztuje chyba czterdzieści diamentów czy pięćdziesiąt. Nie pamiętam dokładnie, najwyżej mnie tutaj poprawcie. To jest zestaw dający cukierki na boost levela, czyli levelujecie w górę, jak zjecie sobie takiego cukierka. Otrzymujecie, oczywiście profesji, otrzymujecie sto diamont, diamentowego pyłu oraz dziesięć boostów, które omówiłem, ym, przed chwilą. Dodatkowo, w sumie najważniejsza rzecz, otrzymujemy odznakę, która zwiększa nam dwadzieścia procent expa na stałe do profesji. Przy zmianach profki odznaka aktualizuje się, czyli po prostu jeżeli ja jestem inżynierem, no to po zmianie na przykład na profesora, to aktual-, ta odznaka cała się po prostu zmienia na profesorową. Także bardzo fajna sprawa, można szybciej nią wyskilować na przykład do setki, jak macie, nie wiem, siedemdziesiąt pięćdziesiąt kupujecie taki zestaw, to prawda troszkę kosztuje, no ale jednak na stałe dwadzieścia procent boosta to jest sporo. W sumie to tyle, dziękuję Wam za uwagę, proszę Was, żebyście dali znać w komentarzu, co sądzicie o tej aktualizacji, życzę Wam miłego dnia, no i hejka!